Czy zwróciłeś uwagę kiedyś na to, dlaczego pan Krab jest właściwie ojcem Perły i co się stało z jej pierworodną mamą? Bo nie wiemy, kim jest mama Perły, ale znamy prawdopodobnie prawdziwego ojca, czyli pewnego wieloryba więźnia. Dziś wam opowiem całą prawdę o Perłie i jej prawdziwych rodzicach. Perła od samego początku jest dosyć wyjątkowa. Widać, że jest taką typową nastolatką, która chce się cieszyć swym życiem na sto procent. I gdy jest okazja, aby pan Krab poznał miłość swojego życia, ta nie ma nic przeciwko. Wręcz zachęca ojca, aby znalazł sobie kogoś, z kim chce być już na zawsze, póki śmierć nas nie rozłączy. Jednak jest tu taki pewien problem, bo zazwyczaj jeżeli dziecko straciło matkę, to nie chce, aby ojciec się wiązał z kimś, bo w jego oczach to jest taka zdrada. Czyli wiemy, że Perła nie wie o swojej pierworodnej matce, nie znała jej, nawet nigdy nie wspomniała o swojej mamie. Za to w pewnym odcinku Plankton spotyka pewnego wieloryba. Wieloryb ten jest więźniem i wydaje się, że sprawa jest dosyć prosta. To pierwotny tata Perły. Lecz dlaczego on siedzi w więzieniu? Podejrzewam, że mama Perły podczas porodu umarła i dziecko zostało uznane też za stracone. Jednak pewien krab zauważył dziecinę i przyjął ją do siebie na chatę. Lecz jest tu taki mały pewien problem, ponieważ Perła nie wydaje się na osobę, która miała problemy z porodem. Zazwyczaj takie problemy objawiają się jakimiś chorobami, a w przypadku Perły widzimy, że jest no po prostu zdrowa. Więc być może wcale ten przestępca nie jest ojcem Perły, tylko prawdopodobnie mama i tata Perły byli wielorybami, po prostu wielorybami. I nie wiem, czy wiecie, ale istnieje takie coś jak kłusownictwo, czyli polowanie na ryby i inne zwierzęta wodne. Mama i tata Perły byli ofiarami kłusownictwa. I Perła nie pamięta tego, gdyż była strasznie mała. I wtedy właśnie ją znalazł pan Krab. Tylko nadal się jedno nie zgadza. Dlaczego Perła, pomimo tego, że jest ssakiem, czyli jest taka jak my, może żyć pod wodą, bez tlenu? Jak wiemy, wieloryby potrzebują tlenu, aby żyć, bo nie są po prostu rybami. No ale przecież to jest bajka, nie ma żadnych sensownych argumentów. Ale dlaczego Sandy wtedy ubiera swój kombinezon? Być może cały ten świat nie istnieje. Ale o tym kiedy indziej. Dzięki za oglądanie. Elo, elo. Pa, pa, widzowie. Kocham was.